W ogóle, kurwa, największy.
Znaczy jedyne, co mnie w tej sytuacji podirytowało, że chłop tak, ale to nie moja wina, to nie moja wina. Ja, ja, ja mam do dostarczenia, to nie moja wina. Nawet nie przeprosił. Mogę powiedzieć, a no kurwa, no zjebałem, sorry, sorry memory. A on, a nie moja wina.
Nie wiem, mógł powiedzieć po prostu, że nie wiem, błąd w aplikacji, żeby, nie wiem, jakoś poszedł.
Dalej.
Cokolwiek, jego już... Nie wiem.
No nie, no coś mógł pozmyśleć, ale on nawet nie wiedział, na jakiej ulicy jest, nie, więc no.
No.
<laughs> Tak to jest jak... A dobra, nie, bo to jest rasistowskie, nie powiem tego.
Tak, to jest jak tego. Ciapaki się biorą do tego.
Nie był ciapak.
No dobra, Rusek, no.
Ukrainiec.
Nie obrażaj, że nie, nie no, Ukrainiec.
Ukrainiec ze slightly
Który nie pije jeszcze do tego.
less I Q.
To jest niesamowite.
Z trochę mało I Q i tyle.
No zabrakło punktów inteligencji.
<laughs> Wpakował wszystko w charyzmę, żeby się wpierdolić w, samo, w ten w pociąg do Polski.
<laughs>
<laughs> No tak jest. Kurwa, ale trzy dni siedziałem i rysowałem do szkoły, nie? Nic więcej nie robiłem. E, kurwa, będę miał P T S D zero.
Trzy dni robienia rzeczy do szkoły, ja pierdolę. To po chuj robisz ucztę, jak masz kurwa zerowe przychody i ci chuja daje ta uczta.
Zamknij mordę.
Myślałem, że mówisz do Szymona, tak szczerze powiedziawszy.
Kurwa, przez to ja będę miał droższą w momencie, kiedy by mi coś dała, no X D.
To jest moja uczta. A, a bo to drożeje też do ciebie, tak?
<laughs> No właśnie, no właśnie.
Najlepsze, najlepsze jest to, że oni mówią o uczcie, mając pełne mordy jedzenia, z tego co widzę.
Aha.
Słyszę z tego, co widzę.
<laughs>
<laughs> Patrz przez okno.
Nie no, kamerki mają włączone.